Cześć, mam na imię Olga i witam Was na swoim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na kultowe ciasto, jakim jest ciasto fantastyczne, jedno z moich ulubionych z dzieciństwa. Najlepiej w naszej rodzinie robiła je siostra. I że ostatnio zrobiła i po prostu jak zobaczyłam przez kamerę, no po prostu ślinka mi pociekła i musiałam odtworzyć ten przepis, a skoro już musiałam go odtworzyć, postanowiłam, że podzielę się nim z Wami. Zapraszam! Rzeczy, których będziecie potrzebować, to 4 jajka, szczypta soli, 250 g masła, 270 g mąki tortowej, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 1 łyżkę syropu żurawinowego, 1 buteleczkę aromatu rumowego, 100 g mleka, 350 g cukru, 60 g kakao, papier do pieczenia, foremka, keksówka i 2 łyżeczki cukru waniliowego. Dodatkowa śmietanka i czekolada przydadzą się Wam tylko, gdybyście chcieli zrobić jeszcze więcej polewy niż w przepisie. Do naczynia z założonym motylkiem wbijamy 4 białka, a żółtka odkładamy do miseczki na później. Ważne jest, żeby oddzielić je delikatnie, dlatego że nawet najmniejsza ilość żółtka w białkach może spowodować, że piana się nie ubije do końca. Dodajemy szczyptę soli i ustawiamy obroty na 3,5. Możecie też pianę ubić ręcznym mikserem. Ponieważ mamy 4 białka, czas ubijania wyniesie około 4 minut. Sprawdzamy pianę, musi być sztywna i nie opadać. Pianę odkładamy na bok, a do czystego naczynia dodajemy 250 g masła, 100 g mleka, 350 g cukru, 2 łyżeczki cukru waniliowego i 60 g gorzkiego kakao. Podgrzewamy przez 8 minut w 70 stopniach Celsjusza na obrotach 3 lub ręcznie w rondelku intensywnie mieszając. Odkładamy na bok 7 łyżek stołowych masy, to będzie nasza polewa. Do reszty dodajemy 270 g mąki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 4 żółtka i całą zawartość aromatu rumowego. Mieszamy przez minutę na obrotach 4,5. Dodałam jeszcze łyżkę syropu żurawinowego, ale możecie go zamienić również na malinowy, porzeczkowy albo nawet różany. Mieszamy 10 sekund na obrotach 4,5 i dodajemy pianę z białek. 30 sekund na obrotach 3 powinno wystarczyć do wymieszania. Resztę warto już przemieszać delikatnie szpatułą. Masa jest gotowa. Foremkę wykładamy papierem do pieczenia.
I wypełniamy masą. Czuję się jak w fabryce czekolady. Pieczemy 45 minut w 180 stopniach Celsjusza, grzanie góra i dół, a następnie 10 minut w 160 stopniach Celsjusza do tak zwanego suchego patyczka. Ciasto studzimy godzinę i polewamy wcześniej odłożoną masą czekoladową, która zastygnie jako nasza polewa. Musicie przyznać, że wygląda niesamowicie. Bardzo bym chciała Wam pokazać, jak próbuję, ale ciasto było tak dobre, że już się nie ostało i nie jestem w stanie Wam pokazać. Musicie mi uwierzyć na słowo, że było tak dobre, że je od razu zjedliśmy i nie dotrzymało do tego momentu nagrywania. Pomimo wszystko mam nadzieję, że Wam się podobało i że wrócicie za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Pa!